Hey, Sheriff.
Hej, szeryfie.
Mercury.
Mercury to naprawdę dobry samochód.
That was a car I was driving that day.
Jechałem nim tamtego dnia.
I owned a lot of cars.
Miałem wiele różnych samochodów.
Different kinds.
Najróżniejszych.
A lot of different kinds of cars. She was standing, this girl,
Ta dziewczyna stała obok budki z kurczakami.
on the side of the street where there was this chicken stand. It wasn't a colonel, but it was a chicken stand.
Nie tymi od pułkownika, ale z kurczakami.
Was standing I pulled the Mercury right up alongside down the window, see, by electric power.
Podjechałem Mercurym i opuściłem elektryczną szybę.
She had this leather skirt on and she had a lot of hair on her arms.
Miała skórzaną spódniczkę i owłosione ręce.
I like that a lot. It means a big bush.
To mi się podoba, bo to znaczy, że ma bardzo zarośniętą.
I like a big bush.
Lubię zarośnięte.
She says, Are you dating?
Spytała, czy szukam towarzystwa.
I said, sure.
Powiedziałem, jasne.
So she gets in and we pull off this remote location, and it was comfortable for both she and I.
Wsiadła i pojechaliśmy w ustronne miejsce. Wiesz, takie, w którym się dobrze czuliśmy.
And she said,
Spytała, ile chcę wydać.
how much do you want to spend? And I said, whatever it takes to see that horse of yours, because I know it's a big one.
Odparłem, że tyle, ile trzeba, żeby zobaczyć jej futerko, bo wiedziałem, że ma bujne.
And she said, $25.
Powiedziała, że 25 dolarów. To niemała suma dla pracującego człowieka.
Working man. So I produced the $25. And she sticks it down into her shoe, pulls up a skirt, and there before me lay this thin, crooked, uncircumcised penis.
Wyciągnąłem 25 dolców. Schowała je w bucie i podciągnęła spódniczkę. Zobaczyłem chudego, krzywego, nieobrzezanego członka. Wyobrażasz sobie, jak bardzo chciałem odzyskać te pieniądze?